Czym jest czyściec? Czyściec jest stanem do oczyszczania się ze skutków grzechów oraz dojrzewania w miłości, aby móc się ostatecznie w pełny sposób zjednoczyć z Bogiem. Do czyśćca przychodzą ludzie, którzy umarli w stanie łaski uświęcającej, będąc pojednanym z Bogiem. Są to ci, którzy umierają w łasce i przyjaźni z Bogiem, ale nie są jeszcze całkowicie oczyszczeni, chociaż są już pewni swego wiecznego zbawienia. Przechodzą po śmierci jednak oczyszczenie, by uzyskać świętość konieczną do wejścia do radości nieba. W Kościele katolickim wierzy się, że wszyscy zbawieni otrzymują po śmierci łaskę oglądania w Boga w niebie. Twarzą w twarz. Jest to stan pełnej szczęśliwości oraz ostatecznego spełnienia człowieka, który może dokonać się tylko w pełnym zjednoczeniu z Bogiem. Niektórzy jednak, żeby ten stan osiągnąć, przechodzą proces oczyszczenia. Proces ten jest procesem bolesnym, który może być skrócony poprzez modlitwy żyjących na ziemi. Inaczej mówiąc, czyściec nie jest określonym miejscem, ale stanem oczyszczania i uzdrawiania duszy od konsekwencji i następstw grzechów, od których człowiek nie jest jeszcze wolny. Najbardziej bolesną konsekwencją grzechów jest brak umiejętności kochania Boga w sposób doskonały. Więc czyściec jest bolesnym procesem dojrzewania w miłości. Pomiędzy ogniem czyśćcowym a piekielem istnieje zasadnicza różnica. Ogień czyśćcowy jest ogniem, któremu dusza sama się poddaje, w celu odnowy duszy ku zdolności obcowania z Bogiem w sposób pełny i doskonały. Jest to ogień miłości, oczyszczający oraz uzdrawiający. Dusza czyśćcowa cierpi z powodu braku doskonałej miłości do Boga, który jest naszym Ojcem Niebieskim. Dodatkowym cierpieniem jest świadomość wszystkich straconych okazji i możliwości doskonalenia na ziemi się w miłości. Najbardziej bolesna jest tęsknota za Bogiem oraz brak możliwości pełnego zjednoczenia się z Nim. Czyściec jest stanem dla tych, którzy umarli w zjednoczeniu z Bogiem na skutek posiadania łaski uświęcającej, a także osób, które w momencie śmierci odczuły szczery żal za grzechy i szczerą chęć wypełnienia Bożej woli. Stan wiecznego potępienia jest stanem nie dającym możliwości oczyszczenia. Ogień ten jest wieczny i nigdy się nie kończy. Czeka on tych, którzy umarli bez łaski uświęcającej w stanu grzechu ciężkiego i ostatecznie odrzucili Boga i Jego miłosierdzie.